Zapraszam na relację z przedświątecznego spotkania w RAFAKO S A, podczas którego uhonorowano emerytów, jubilatów i najlepszych sportowców reprezentujących spółkę. Wydarzenie odbyło się dziewiętnastego grudnia w Domu Strzeleckim RAFAKO S A.
Witamy na naszym spotkaniu grudniowym. Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszą uroczystość kontynuujemy obchody siedemdziesięciolecia naszej spółki. Świętowanie jubileuszu rozpoczęliśmy galą Energetyka we wrześniu tego roku. Nie tylko z tego względu był to rok wyjątkowy. W tym roku obchodziliśmy stulecie odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę.
Piękną tradycją w naszej firmie jest uczczenie minutą ciszy pracowników RAFAKO, którzy odeszli od nas w danym roku.
W tym roku odeszli od nas pan Mirosław Błaszczok, pan Marian Bodziony, pan Bernard Christ, pan Alojzy Fojcik, pan Kamil Gałeczka, pan Stanisław Kowalczyk, pan Henryk Machnik, pan Mirosław Miszewski, pan Krzysztof Płachta, pan Wacław Wyrostek i pan Jan Zdziebło. Uczcijmy ich pamięć minutą ciszy. Chcieliśmy podziękować szczególnie zarządowi i kadrze dyrektorskiej za okazane wielkie serce i przygotowanie osiemdziesięciu czterech kuponów podarunkowych dla dzieci z placówek opiekuńczych w Gorzyczkach, Cyprzanowie, Samborowicach i Kuźni Raciborskiej. Po raz kolejny dzięki Państwa wsparciu możemy wesprzeć potrzebujących i wywołać uśmiech na twarzach tych dzieci.
Pragniemy również podziękować wszystkim pracownikom, którzy przyłączyli się do naszej akcji serduszkowej. Dzięki Wam cztery najbardziej potrzebujące rafakowskie rodziny będą miały piękne święta.
Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do uhonorowania naszych emerytów i jubilatów, bardzo prosimy o zabranie głosu wiceprezesa zarządu RAFAKO S A, panią Agnieszkę Wasilewską-Semajl.
Kilka godzin temu po raz pierwszy pokazaliśmy zupełnie nowy produkt RAFAKO. Pokazaliśmy zupełnie nową twarz RAFAKO. Mieliśmy premierę autobusu elektrycznego, który został w całości zaprojektowany i zbudowany przez RAFAKO. To, że był budowany w Solcu Kujawskim, to nie znaczy, że nie był budowany w RAFAKO. Tak jak RAFAKO mamy w Raciborzu, mamy RAFAKO w Pszczynie, w Wyrach, w Poznaniu, w, czasem w Warszawie.
Tak mamy też RAFAKO w Solcu Kujawskim. I chciałam jeszcze raz z tego miejsca, dziękowaliśmy już zespołowi w czasie premiery, ale chciałam jeszcze raz z tego miejsca podziękować temu zespołowi przede wszystkim za ich odwagę, zaangażowanie. Potrafimy zbudować autobus elektryczny, potrafimy zrobić bardzo wiele innych rzeczy, o których nawet się naszym filozofom nie śniło. Dlatego przy okazji tych świąt, oprócz najserdeczniejszych życzeń od całego zarządu i prezesa Jerzego, który niestety nie mógł do nas dzisiaj dołączyć, bardzo, bardzo żałował, żałował, że nie mógł tutaj z Państwem być, chcieliśmy Państwu przekazać życzenia spokojnych, radosnych, rodzinnych świąt, ale też odwagi, takiej odwagi, jaką miało wiele osób w firmie, żeby podjąć wyzwanie zupełnie z kosmosu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo pani prezes za przemówienie i życzenia. Prosimy teraz o zabranie głosu przedstawiciela Rady Nadzorczej, panią Małgorzatę Wiśniewską.
Chciałam serdecznie pogratulować zarządowi dzisiejszego wydarzenia. Drodzy Państwo, ogromne brawa, wielkie brawa dla zarządu w sprawie e-busa. Ja tylko w imieniu Rady Nadzorczej mogę powiedzieć, że przyglądamy się wszystkiemu, co tak dzielnie zarząd RAFAKO z niezwykłą załogą jest w stanie każdego dnia dokonywać. I bardzo się cieszę też również, że na dzisiejszym spotkaniu nie tylko jest kadra dyrektorska, ale i pracownicy, jubilaci. To jest w ogóle niezwykłe, ale bardzo się cieszę, że jesteście Państwo emeryci, ci, którzy zdecydowali się na ten odważny krok.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi moment uhonorowania tegorocznych emerytów.
Drodzy emeryci, szanowni Państwo, spędziliście w RAFAKO S A dużo, dużą część swojego życia. Dziękujemy za Wasze zaangażowanie, pracę, za budowanie spółki. Z wdzięcznością pragniemy Wam dzisiaj wręczyć szczególny prezent. Tym upominkiem są niezwykłe obrazy przygotowane specjalnie na dzisiejszą uroczystość przez wspaniałą artystkę, panią Marię Gostylla-Pachucką, która udowadnia, że na emeryturze wciąż można tworzyć i oddawać się pasji.
Drodzy Państwo, a teraz przejdziemy do uhonorowania naszych jubilatów.
Rozpoczniemy od grupy naszych szanownych jubilatów trzydziestopięciolecia pracy. Kiedy rozpoczynali pracę w RAFAKO S A, został zniesiony stan wojenny, a Lech Wałęsa zdobył pokojową Nagrodę Nobla. Stacja N B C wyemitowała premierowy odcinek Drużyny A i do handlu wszedł pierwszy komputer osobisty fabrycznie wyposażony w dysk twardy.
Zapraszamy na scenę wiceprezesa zarządu, panią Agnieszkę Wasilewską-Semajl, która wręczy upominki dla naszych trzydziestopięciolatków.
Przejdziemy teraz do przedstawienia i wyróżnienia naszych szanownych trzydziestolatków.
Gdy oni rozpoczynali pracę w RAFAKO po raz pierwszy, otwarto szklaną piramidę w Luwrze. Zbigniew Boniek po raz ostatni wystąpił w piłkarskiej reprezentacji Polski. Odbyła się premiera filmu Szklana Pułapka, a internet opanowała pierwsza w historii wielka infekcja robakiem komputerowym. Zniesiono w Polsce natomiast zniesiono kartki na wyroby czekoladowe.
A teraz prosimy na scenę przewodniczącego Związków Zawodowych Marka Tylkę, który uhonoruje kolejną grupę szanownych trzydziestolatków.
Trzecią grupę jubilatów trzydziestolecia pracy uhonoruje przewodniczący Związków Zawodowych, pan Wiesław Oleszowski.
Kolejną grupę naszych jubilatów, którą chcemy dziś uhonorować, stanowią pracownicy, którzy obchodzą srebrny jubileusz pracy w RAFAKO.
dwadzieścia pięć lat temu papież Jan Paweł drugi beatyfikował siostrę Faustynę Kowalską. Zgromadzenie Ogólne O N Z przyjęło deklarację o eliminacji przemocy wobec kobiet, a w Wojsku Polskim została wprowadzona dewiza Bóg, honor, ojczyzna.
Zapraszamy na scenę wiceprezesa zarządu pana Jarosława Dusiło, który wręczy upominki naszym jubilatom.
W tym roku po raz pierwszy chcemy nagrodzić osoby, które wyróżniają się swoją sportową pasją i postawą, zaangażowaniem w szerzeniu aktywnego trybu życia wśród pracowników RAFAKO oraz poza murami naszej firmy. Wyróżnieni pracownicy otrzymają tytuł Najlepszy sportowiec RAFAKO roku dwa tysiące osiemnastego.
Przypadł nam w udziale zaszczyt wręczenia dyplomów najlepszym sportowcom RAFAKO. Zgłoszonych kandydatur było dwadzieścia dwie. Pewnie zastanawiają się Państwo nad tym, ilu kandydatów otrzymało wyróżnienie, nagrodę ostatecznie. Otóż miejsca na każdym podium sportowym są zawsze trzy. Stąd trzy wyróżnienia. W tym roku kapituła konkursu, w skład w której chodził, wchodził zarząd RAFAKO oraz prezes Fundacji P B G pani Małgorzata Wiśniewska, postanowili wyróżnić.
Nagrodę i tytuł Najlepszy sportowiec RAFAKO dwa tysiące osiemnastym otrzymuje pracownik, który niczym Iron Man zmaga się z przeszkodami na torze. Świetnie pływa, wspaniale biega, nie ma sobie równych w kolarstwie, zaangażowany, wytrwały, nigdy się nie poddaje. Uczestnik wielu zawodów triatlonowych, pan Jakub Kuliś.
Kolejne miejsce. Najlepszy sportowiec RAFAKO dwa tysiące osiemnaście. Ten tytuł otrzymuje pracownik, który o kolarstwie wie wszystko. Triatlonista i biegacz długodystansowy. Niestraszne mu ciężkie warunki, wyróżnia się niezwykłym hartem ducha. Zwycięzca i medalista, med-, medalista Mistrzostw Polski Energetyków w kolarstwie M T B indywidualnie i drużynowo. Pan Piotr Kędzior.
I ostatni na, e, nasz nagrodzony zawodnik to pracownik, którego bardzo ciężko dogonić. Żyje w biegu i to dosłownie. Doskonale radzi sobie na długich dystansach, niestraszne mu górskie maratony. Zwycięzca Pucharu RAFAKO S A, laureat piątego miejsca w Mistrzostwach Polski Energetyków w dwa tysiące osiemnastym roku, pan
Paweł Klinik.
Szanowni Państwo, zakończyliśmy właśnie część oficjalną dzisiejszej uroczystości, ale niech nasze emocje jeszcze nie opadają, ponieważ pragniemy Państwa wprowadzić w świąteczny nastrój. Z ogromną przyjemnością zapraszamy na scenę
Trio
Trio Appassionato.
Appassionato.
Appassionato.